Cześć panny, zapraszam Was dzisiaj na czytanie energii ogólnych na miesiąc kwiecień. Zobaczymy, jakie tutaj ściągniemy zdarzenia, na jakiej linii zdarzeniowej najprawdopodobniej jesteście. Wiadomo, że czytanie jest nie dla wszystkich, nie ze wszystkimi rezonuje, więc bierzcie tylko to, co gdzieś pasuje do Waszych sytuacji. No i zobaczymy, zobaczymy, co jest najbardziej prawdopodobne dla panien w kwietniu. Czytanie energetyczne. Energetyczne. Zdarzeniowe to te tygodniówki, a tutaj patrzymy na wzrosty. Dobra. Wy w tym miesiącu, karta równowagi. I zobaczymy od razu, co na Was wpływa i z jakiej przeszłości to wynika. Niektóre panny zaczęły coś nowego w przeszłości, takiego z przytupem bym powiedziała, bo to jest as buław, tak? No i w związku z tym, że wiecie, zmienicie coś jednego małego, drobnego, a później e, zmiany cyklicznie wchodzą, oddziałuje na Was koło fortuny w tym momencie, tak? W związku z tym bardzo dobrze, że Wy jesteście w karcie równowagi, umiarkowania, celebracji rutyny. Wiecie, że kiedy zmienia się wszystko naokoło, kiedy jest bardzo dużo zdarzeń, może być dużo chaosu, dużo się może dziać, dużo szans przychodzi i odchodzi, tak? I to nie tak, że jedna przychodzi, jedna odchodzi, tylko czasami to jest aż wręcz grupowo, a przy tych, a przy tych kartach, gdzie koło fortuny leży przy asie buław, no to jest szybkość, szybkość reakcji, można się zatracić w związku z tym, codzienna rutyna jest Wam niemalże potrzebna do życia w ogóle, aby utrzymać tą wewnętrzną równowagę. W związku z tym fajnie wchodzicie w postawę obserwatora, nie dajecie się ponieść emocjom czy myślom, już kreować nie wiadomo co w tych myślach, ale obserwujecie, co przychodzi i no, wybór jest tutaj bardzo wskazany. Wy już wybraliście, że chcecie coś zmienić. I teraz przychodzą te szanse na to, żeby zmienić i co z nimi zrobicie, teraz to od Was zależy. Co logicznie z tej sytuacji i co intuicja. Tak bardzo dużo macie, bo tutaj jest Królowa Kielichów i Magik, bardzo dużą szansę odpowiedniego wybrania tematu na ten miesiąc. Po prostu, może tak powiedzmy, bo ja ciągle tam szansa, szansę na sukces, tak? A tutaj chodzi o temat przewodni i temat przewodni e, będzie wybrany tych zmian, tego na co, e, na co czekacie i w końcu przychodzi i bierzecie to w swoje dłonie, kształtujecie. E, bardzo pragmatycznie do tego też podchodzicie, bo wy się po prostu zabieracie za realizację.
I fajnie by było, żeby w końcu coś poszło po sercu, no nie? Czyli gdzieś spełniacie się w trosce o innych, w byciu wśród innych ludzi, w takim byciu w przepływie emocjonalnym, tak? Nie dla Was na przykład praca um, księgowej, która pracuje sama w pokoju i jest tylko z jednym komputerem i stertą papierów. Dla Was na przykład tutaj w tym miesiącu widzę praca, nie wiem, z dziećmi czy z innymi ludźmi, pomoc i tutaj jest realizacja, w zasadzie dawanie wędki komuś. Znacie to, daj rybę, to, to się naje na jeden dzień, daj wędkę, będzie zawsze najedzony. W, w każdym bądź razie kreujecie siebie w miejscu, czyli chwytacie szansę na znalezienie się w miejscu, gdzie możecie komuś pomagać, gdzie możecie komuś służyć waszą przestronną też spokojem emocjonalnym, tak? To jest, to jest istotne, bo chciałam powiedzieć wiedzą, ale chyba nie za bardzo tutaj wiedzą. Tutaj się liczą cechy kobiece, cechy opieki, wrażliwość, artyzm, takie jakieś, wiecie, no cuda na kiju, prawda? Dla niektórych. I piękna karta, co w najbliższej przyszłości, karta sądu ostatecznego, tak? To jest jak wezwanie. Może niektóre z Was po prostu e, zajmą się e, tutaj właśnie jakąś działalnością wśród ludzi e, i bardzo szybko wyjdzie na to, że Wy możecie stać się liderem tej działalności. <laughs> Oczywiście karta cesarzowej. E, no też dla niektórych może to być zostanie w domu z dziećmi, albo otworzenie własnej działalności na, po, pod postacią jakiegoś właśnie żłobko, przedszkola, opieki i tak dalej. Natomiast niesamowicie budzi się kobiecość przez to, co właśnie, przez to, co właśnie się wydarza w tym kwietniu. I jest to wasz, no właśnie, te, to wezwanie z góry, tak? Ten feniks z popiołów wylatuje przy tej karcie sądu ostatecznego. To jest trąba archanielska, która brzmi i mówi, że tak, wybierzesz mądrze jedną szansę, staniesz się kobietą. Sorry panów w tym momencie, ale, sorry dla panów w tym momencie, ale A być może dla panów przyjdzie taka, taka osoba, taka, taka dobra kandydatka na żonę, która wszystko ogarnia i jest jeszcze dodatkowo piękna, zadbana, mądra i, i wszystko co najlepsze i przepełnia ją. Dosłownie ma tak serce wielkie i otwarte, że aż się miło przebywa z taką osobą. Także to dla panów, a dla pań wy stajecie się cesarzową. Wy stajecie się i przez to, że możecie się opiekować kimś, e, dostajecie tego samozadowolenia się, tak? Samospełnienia. Od czego zacząć realizację? Zobaczymy, dopowiemy sobie, bo to jest dziesiątka buław. Dziesiątka buław. I patrzcie, znowu mamy kartę, yy, kartę równowagi. Czekajcie, ja sobie tutaj nie wiem, czy mi się uda. Chcę wygrzebać, bo widzicie, że, że, że się, już tli się ledwo, ledwo ta świeczka. Yy, Możecie czuć się przeciążeni, możecie czuć się przeciążeni przez to, że jest taka nowość, że jest ten, ten pęd taki, tak, do, no, do zdobywania tego wszystkiego, tak. Z jednej strony otwarcie serca, z drugiej strony jednak ciężko, no jeżeli się było rzeczywiście przez dziesięć lat tą księgową i teraz się marzy o jakiejś takiej pracy dla ludzi, żeby być e, wśród ludzi, to ta karta umiarkowania znowu wychodzi, że dobrze by było, aby wprowadzić e, mimo wszystko tą rutynę dnia, ten e, plan dnia, który Was jednocześnie, e, wiecie, wyłagadza, wprowadza równowagę e, i porządkuje to wszystko. W związku z tym tak, a będzie się dużo działo, stąd to przeciążenie. Co od ludzi? <clears throat> Tak. Paź kielichów to rzeczywiście znowu jakieś dzieci przychodzą, albo młodzi ludzie ogólnie, ale też znowu otwarta czakra, czakra serca, otwarta czakra sakralna, seksualna, czyli kreacji nowego, czyli nauki, ale poprzez zabawę tutaj bardziej, no bo to jest pazik. Ludzie mogą być przyczynkiem jakichś drobnych niespodzianek dla Was, jakieś tutaj propozycje na odpoczynek, ale jednocześnie na takie miłe spędzanie czasu, też na wyrozumiałość, też na e, ku sobie, tak, wyrozumiałość. E, Będziesz namawiany czy namawiana, droga panno, od ludzi. No ludzie Cię lubią i, i Ty ludzi lubisz, w związku z tym gdzieś te przepływy emocjonalne są, te porozumienia takie na tej wyższej płaszczyźnie. Co musi się wydarzyć? Dziewiątka mieczy, kryzys emo-, nie emocjonalny, tylko mentalny, ale zobaczymy, kryzys w myślach, jakieś nieprzespane noce. O co tutaj chodzi, tak? Czy to Wy się tutaj autosabotujecie? Oczywiście, że tak. Proszę wejść w... A zobaczcie, tutaj macie jeszcze tylko, <laughs> jeszcze tylko rycerza kielichów brakuje, a tutaj cały macie szwadron, wszystkie osoby z kielichowe, pełne wsparcie emocjonalne, tak? W związku z tym przy ciężkich sytuacjach, jeżeli będą miały takie miejsca, przynajmniej jedna może mieć takie, może się stać autentyczna w tym miesiącu, to proszę się uzbroić w telefon do przyjaciela po prostu, albo do męża, albo do chłopaka, który zawsze wspiera, tak? No, jest to osoba, która patrzy i może być, no jest bardzo emocjonalnie dojrzała, w związku z tym nie, nie angażuje swoich emocji tak na łapu capu, bardzo dobrze zna się na życiu, zna się na ludziach, potrafi ogarnąć te emocje, czy to jest coś do martwienia się rzeczywiście, czy jeszcze nie, czy wyluzuj, popatrz sobie, zobaczcie jaka fala, on siedzi spokojnie, tak, to jest osoba, która zdecydowanie może być doradcą, doradcą duchowym, emocjonalnym w sytuacji, kiedy ty znajdziesz się na takiej fali, że już nie będzie odwrotu, bo ta fala w związku z tym, że cykle, pływy, odpływy oceaniczne działają tak samo jak nasze emocje, trzeba będzie zaufać temu, co się dzieje. Dwójka mieczy, z czym kończycie ten miesiąc? Słuchajcie, kończycie na wyborze, tak? I y, wybór y, będzie, to jest coś takiego jak autokorekta, y, tak mi się zdaje. Y, y, owszem, bo w związku z tym, co się dzieje, albo, no właśnie, tak, w związku z tym, co się dzieje, może przyjść jeszcze inna, nowa propozycja. Czyli ktoś zauważył, zobaczył, że ty działasz, że ty tutaj się e, otwierasz, e, spełniasz, realizujesz, e, tak, że ty doskonale potrafisz wyczuć tutaj w tym kole fortuny e, sprzyjające zdarzenia. E, I w związku z tym przychodzi do ciebie szansa, szansa na zarobek, szansa na stabilizację. To jest takie piękne, że emocje za emocjami, za spełnieniem emocjonalnym idzie tutaj spełnienie finansowe, wartości takich, takich ziemskich również dóbr, tak? Zobaczymy kartę Słowa Mocy.
Dla panien. Wszystkie moje potrzeby i życzenia są spełnione, zanim zdążę je wyrazić, bo w momencie, kiedy mamy otwarte serce i jest ten przepływ, to jakby wszyscy wiedzą, świat wie, co ci, co ci jest potrzebne w danym momencie, tak? I nie boisz się podejmować decyzji, podejmować kroków, nie cofasz się, w związku z tym zasługujesz. No tak działają te po prostu e, wielkie energie e, nasze, napędzające nasze życie. No dobra, panny, wszystkiego dobrego w kwietniu i widzimy się, słyszymy się raczej na kolejnych czytaniach. Pa!